Dobra. Dobrze, to ja pozwolę sobie krótko pokazać, że pomimo tego, iż ja reprezentuję nauki techniczne, a tutaj z, według informacji przekazanej przez Martę większość uczestniczek to nauki niestety spoza nauk inżynieryjno-technicznych, tam kilka dziewczyn zarejestrowały się, zarejestrowało się, które reprezentują automatykę, robotykę, elektronikę, fizykę. Niemniej jednak myślę, że nasze kariery i problemy, które, które napotykamy w trakcie realizacji naszych osiągnięć, to są bardzo podobne i ja postaram się pokazać, jak to wyglądało u mnie, jak wyglądała ta moja ścieżka kariery. Ja tak naprawdę zawsze lubiłam uczyć od samego początku. Udało mi się dostać do liceum ogólnokształcącego w Pałacu Młodzieży w Katowicach. Było to liceum, gdzie miało bardzo szeroką gamę możliwości i dodatkowych zajęć. Ja z tego bardzo mocno korzystałam i udzielałam się w różnych pracowniach, tylko dlatego, że po prostu lubiłam robić różne doświadczenia i to zaowocowało tak naprawdę no, wygraną olimpiadą z fizyki oraz konkursem na najlepszą pracę z ekologii imieniem profesora Pazura. Był to dziekan jednego z wydziałów Politechniki Śląskiej, który taki konkurs organizował co roku ogólnopolski i ja taką pracę napisałam. Pamiętajmy, że to były czasy, gdzie nie było już takiej dobrej doby internetu, że tak powiem, bo teraz mamy bardzo mo- dobre możliwości uzyskiwania, pozyskiwania różnych informacji. Ja bardzo dużo siedziałam w bibliotece, e, lubiłam robić różne prasówki i to tak naprawdę przysporzyło mi dużo przyjemności. E, I co mogę powiedzieć, że to tak naprawdę była moja przepustka na Politechnikę Śląską w Gliwicach. Dostałam indeks z rąk rektora, nie musiałam zdawać egzaminów, bo kiedyś były egzaminy, w związku z czym było to naprawdę bardzo duże wyróżnienie i to sobie doceniłam. Jeśli mówimy o tym, dlaczego zostać badaczką, to ja nie ukrywam, że ten konkurs Ekologia był dla mnie pewnym takim motorem do zaspokajania różnej ciekawości i poszerzenia swoich horyzontów, nie tylko w dyscyplinie, którą obecnie reprezentuję, ale również fizyka, chemia, biologia. To wszystko były przedmioty, które bardzo lubiłam i chciałam się realizować w poszerzaniu tej wiedzy z tych przedmiotów. Nie ukrywam, że dużo, dużo takiej satysfakcji Sprawiło mi to, że jak wygrałam ten konkurs Ekologia imieniem profesora Pazdura, to jego żona, która również jest profesorem na Politechnice Śląskiej, przygarnęła mnie bardzo szybko, zaraz na pierwszych latach studiów. I to ona właściwie chciała, żebym ja od samego początku rozpoczęła swoją jakąś taką wstępną działalność, biorąc mnie do laboratorium naukową i faktycznie mi to sprawo, sprawiało coraz więcej satysfakcji. Ja, ja w ogóle nie myślałam o tym, że będę robić doktorat, absolutnie nawet o tym nie marzyłam. Niemniej jednak ta praca codzienna właściwie po zajęciach sprawiała, że to coraz więcej satysfakcji mi przysparza. Ja jestem coraz bardziej zainteresowana tymi dodatkowymi kwestiami, za, za, zadaniami. Ale oprócz tego wciągnięto mnie w różne projekty europejskie już na etapie studiów magisterskich. I tutaj nie ukrywam, że to otworzyło szereg możliwości i pokazało mi, że ta, ta, ta nauka, którą, która jest taką bazą do, do wszystkiego tak naprawdę, pozwoliła wdrażać wszelkie możliwe idee, które wydawało mi się, że są na tyle szalone, że nigdy nie mogą, nie mogą wejść w życie. A tak się właściwie nie działy. Następnie odkrył mnie mój, że tak powiem, najlepszy promotor, jaki, jakiego mogłam sobie wymarzyć, bo była to osoba, która, która, był, która była pasjonatem astronomii. Był to profesor, który no, uwielbiał astronomię, pomimo tego, że, że zajmował się fizyką atomową, fizyką kwantową i on przekonał mnie do tego, aby jednak z tej ekologii przejść do tak zwanej optoelektroniki, a tak naprawdę do tak zwanej próżni i różnego rodzaju czujników i materiałów. I tutaj wspomnę, że to jest również inżynieria materiałowa, która właściwie w tej chwili no, jest w każdej dziedzinie i każdej dyscyplinie spotykana w różnych zastosowaniach. I udało mi się pod jego kierunkiem zrobić moją pracę magisterską w ramach jednego z projektów europejskich i ta praca została nagrodzona przez Polskie Towarzystwo Próżniowe, no, nagrodą tego, nagrodą tego towarzystwa, pierwszą nagrodą tego towarzystwa. Ja nie ukrywam, że nigdy, nigdy się nie spodziewałam, że, że cokolwiek mogę robić dalej, ale te projekty europejskie, i to było takim, takim bodźcem tak naprawdę do tego, aby kontynuować swoją pracę naukową pomimo wielu, wielu problemów, ale, ale kontynuować tą pracę naukową, ponieważ te projekty europejskie, które, które tak naprawdę stworzył pro, profesor Schubert, Były, były furtką do tego, aby, aby można było realizować wszelkie możliwe zagadnienia na poziomie europejskim. Jeszcze nawet w Polsce pewne zagadnienia nie były realizowane, a w innych krajach no, były to naprawdę wspaniałe projekty, które otwierały przede mną no, zupełnie inny świat. Dlatego ja w tym miejscu, podobnie jak Magda, chciałam bardzo mocno zaznaczyć, że, że nie należy się bać wyjazdów zagranicznych, nie należy się bać jakichkolwiek projektów, które są możliwe do realizacji z innymi jednostkami, bo to naprawdę jest wspaniałe doświadczenie, można się wiele nauczyć, a przede wszystkim można dowiedzieć się, czy drogę, którą wybieramy, jest to właściwa droga, którą chcemy robić w życiu. I tutaj po, zaraz po studiach magisterskich rozpoczęłam studia doktoranckie również na Politechnice i tutaj, ponieważ tematyka, która została mi przedstawiona w tych projektach, łączyła ze sobą inżynierię materiałową, chemię, elektronikę, fizykę, spowodowała, że postanowiłam jednak w ramach jednego z projektów europejskich wykonać taką pracę, która dotyczyła właśnie wytwarzania cienkich warstw do czujników gazowych, takich, które mamy, zwykłych czujników, które mamy w łazienkach. Ja bardzo chciałam widzieć, na jakiej, na jakiej zasadzie one działają, co mogą, co mogą wykazać i dlaczego one nawet właściwie czasami nie działają albo tak szybko się psują. Pojechałam na staż do Włoch, gdzie zrobiłam swoje, właściwie większość swoich badań, ponieważ w Polsce jeszcze wówczas nie było takiej aparatury, która umożliwiłaby mi to wszystko wykonać. Więc pojechałam do Włoch, do L'Aquili, gdzie w ciągu sześciu miesięcy właściwie wykonałam większość badań do swojego doktoratu. Wydawało mi się, że jak przyjadę, to będzie to taka łatwa praca, ale tak nie było. No, tutaj, tak jak wspomniały dziewczyny, jest to praca na czas nieokreślony. Właściwie chciałam skorzystać z każdego dnia od rana do wieczora, pomimo tego, że Włosi fantastyczny kraj i fantastyczni ludzie, to siesta była obowiązkowa, a ja jako ta właściwie bardzo chętna do pracy siedziałam i pracowałam dniami, wieczorami, nocami. Bardzo mi się to podobało, ale byli to tam naprawdę wspaniali ludzie, którzy mi to umożliwili, siedzieli również ze mną i, i, i tutaj no nie ukrywam, że Były to wspaniałe, wspaniałe chwile, które umożliwiły mi zrobić doktorat. Doktorat, który został również nagrodzony Nagrodą Polskiego Towarzystwa Próżniowego. I, i myślę, że to, to też był taki motor do tego, aby dalej kontynuować swoje, swoje studia. Ja chciałam pokazać, co w ramach tych projektów udało się mi osiągnąć. To nie była tylko praca naukowa. I, i tutaj chciałam zaznaczyć, że te umiejętności tak zwane miękkie warto również rozwijać. Ja w ramach jednego z projektów europejskich miałam możliwość wyjazdu do, do Niemiec, czyli zaraz po zrobieniu doktoratu, ponieważ ja również miałam pewne problemy z zrobieniem doktoratu, a mianowicie, że praca była po angielsku, że jestem za młoda, że, że jeszcze mam czas, dlaczego tak się spieszę. Niemniej jednak starałam się twardo zagryzać zęby i twierdzić, że tak, dlaczego ja mam nie skończyć tego doktoratu tak szybko, skoro ja już mam go gotowy i, i, i właściwie no, nic nie stoi na przeszkodzie, aby, aby ta obrona nastąpiła. Udało mi się w ciężkim bólu to zrealizować przy wsparciu promotora, ale zaraz po tym stwierdziłam, nie, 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 ja nie wiem, czy ja to chcę robić. I dostałam telefon od jednego z moich takich bardzo dobrych przyjaciół, tutaj taki bardzo uśmiechnięty, Udo Weimar, kierownik projektu europejskiego, który zadzwonił do mnie i właściwie powiedział mi, słuchaj, mamy dla ciebie sześciomiesięczny staż. Teraz posłuchajcie, to był staż niezwiązany do końca z nauką, aczkolwiek pośrednio był związany, a mianowicie event manager w projekcie europejskim. Więc ja stwierdziłam, okej, skoro mam takie problemy na tej uczelni ze zrobieniem doktoratu, dobrze, że mi się go udało zrobić, zatrudnili mnie, niemniej jednak na razie chyba muszę się zastanowić, czy ja chcę to w ogóle robić. I faktycznie z dnia na dzień, co było szokiem dla całej mojej rodziny, postanowiłam po prostu wyjechać do Niemiec. Miało to być sześć miesięcy, zrobiło się sześć, trzy lata. W związku z czym nie była to taka krótka, że tak powiem, decyzja wyjazdowa, ale jednak wydaje mi się, że bardzo mi się to opłacało. Spotkałam tutaj podczas tego projektu naprawdę fantastycznych ludzi. Niesamowitą osobą była dla mnie Rebecca Robinson, która właściwie już nie żyje, ponieważ w trakcie okazało się, że ma nowotwór i, i niestety, ale, ale bardzo szybko odeszła. Niemniej jednak to była osoba, która bardzo walczyła o pozycję kobiet w nauce. Była to osoba, która robiła wszystko, aby te kobiety były na pierwszym miejscu, również w Komisji Europejskiej. I myślę, że jej się to udawało. Ona sama była bardzo twardo stąpającą osobą i broniła wszelkich praw, które były, które były dla kobiet ważne. Dodatkowo w ramach tego, tego wyjazdu Udo Weimar wysłał mnie do, na szkolenie do B B C, co nie ukrywam również było ciężkim przeżyciem, ponieważ w bardzo szybkim tempie musiałam nauczyć się właściwie komunikacji z doświadczonymi już dziennikarzami. I, i to naprawdę na samym początku trochę mi przysporzyło, trochę mi przysporzyło łez, ponieważ wydawało mi się, że nie dam rady tego udźwignąć, ale, ale mimo wszystko po pewnym okresie czasu, no, nawet pewne prezentacje wyglądały zupełnie inaczej, ponieważ uczono nas, jak się zachowywać w trakcie prezentacji, nawet takich zwykłych, zwykłych naukowych, czy prezentacji samych siebie na scenie takiej podczas konferencji, czy podczas różnych innych wydarzeń. Także tutaj no, nie ukrywam, że to było dla mnie bogate doświadczenie i, i kolejnym razem bardzo chętnie bym się poddała takiemu, takiemu eksperymentowi. Tutaj wypisałam kilka e, organizowanych przeze mnie e, w większości konferencji w ramach tego, w ramach tego stażu. Ja nie ukrywam, że wypuszczono mnie na głęboką wodę, ponieważ w ciągu sześciu miesięcy musieliśmy zorganizować pod moim kierunkiem dwanaście konferencji w różnych częściach Europy. Także ja żyłam na walizkach, to znaczy ja miałam wynajęte mieszkanie w Niemczech, ale ja żyłam na walizkach, to znaczy jedną walizkę pakowałam, rozpakowywałam właściwie drugą, przyjeżdżałam i wyjeżdżałam, żeby zorganizować kolejny event. Natomiast wszystkie te eventy udało się zorganizować z wielkim sukcesem. Komisja Europejska zaakceptowała wszystkie raporty, a to jest ta czerwona tak naprawdę, ten czerwony dwa tysiące ósmy rok, to jest ten, ten rok, którym, którym udało się to zrobić, przy współpracy oczywiście z ośrodkiem w Tübingen. Tutaj kolejny projekt, który również bardzo mocno jest w moim sercu, to jest właśnie ten projekt, w ramach którego miałam przyjemność również wykonywać część swoich badań naukowych, ale przy okazji organizować również wszelkiego rodzaju szkoły dotyczące badań, które, którymi się zajmowałam wówczas. I wydaje mi się, że ta współpraca z różnymi ośrodkami na świecie jest to olbrzymie bogactwo. Jest to olbrzymie bogactwo, bo te kontakty, które do tej pory właściwie istnieją, są to kontakty nie tylko takie zwyczajne, biznesowe czy, czy, czy służbowe, ale są to również kontakty przyjacielskie i wiem, że na tych ludzi w każdej sferze mogę liczyć. Także tutaj zachęcam do, jeżeli będzie tylko taka możliwość, do wyjazdów, aby się nie bać. To są naprawdę bogate doświadczenia, których tak naprawdę nikt Wam nigdy nie odbierze.
Tu kolejny projekt i ja zostałam w tym momencie, znaczy awansowałam, tak jak wspominałam, zaczęło się od sześciu miesięcy, ale potem, ponieważ spełniłam swoje, wydaje mi się przynajmniej oczekiwania, które, które założyli sobie koordynatorzy tych projektów, był następny projekt w kolejnym programie ramowym Komisji Europejskiej i zostałam tam projekt menadżerem odpowiedzialnym za właściwie dwanaście jednostek, były to olbrzymie projekty, ale byłam odpowiedzialna za dwanaście jednostek z różnego sektora, bo to był i sektor przemysłowy, jak i naukowy, gdzie wszyscy razem musieli współpracować i nie ukrywam, że nie dla wszystkich to było bardzo korzystne, że projekt menadżerem została kobieta, ale po pewnych doświadczeniach, po kilku miesiącach nawet sam prof, oficer Komisji Europejskiej, pan profesor Leśniak, przyznał, że jednak kobieta daje radę zawiadywać, zawiadywać zespołem w większości męskim. I tutaj chciałam pokazać, że, że nie tylko ten management, czyli ta menadżerska sfera jest ważna, ale, ale dla mnie przede wszystkim najważniejsza była nauka. To znaczy ja kocham siedzieć w laboratorium, dla mnie to jest coś, co, co, co musi istnieć i, i właściwie zawsze chciałabym, żeby, żeby to, to, to było w taki sposób realizowane, że, że te wyniki, które sprawiały mi wiele radości i satysfakcji, były tak postrzegane przez Was wszystkich, jeżeli któraś z Was się zdecyduje na, na, na tą pracę naukową. Ja na szczęście spotkałam ludzi, którzy mi tą drogę pokazali, jak należy korzystać z tej nauki, ale również mam nadzieję, że, że Wam się to uda i, i od samego początku będziecie w stanie wybrać osobę, która, która będzie również tak zarażona tą pasją do, do nauki, bo myślę, że mój promotor mi to przekazał i ja do tej pory również takie mam odczucia. To są krótko może takie wspomnienia, gdzie naprawdę wiele radości praktycznych sprawiało mi realizowanie tych projektów naukowych, menadżerskich. Tutaj jest zakończenie tego projektu i nie ukrywam, że te wszystkie kontakty są zachowane do dzisiaj. Pomimo tego, że jak popatrzycie, są to lata nawet dwa tysiące ósmy, dwa tysiące jedenasty, to obecnie też mamy projekty z tymi osobami, które, które tu widnieją na tych zdjęciach i, i faktycznie są to projekty bardzo rozwojowe na bardzo wysokich poziomach, ale też również przyjacielskie. I tutaj przechodząc dalej, we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku udało mi się uzyskać stopień naukowy doktora habilitowanego w dziedzinie nauk technicznych w dyscyplinie elektronika. Droga, droga nie była łatwa. Wiele komisji, które, które wcześniej przechodziłam, Systematycznie mówiło, że również dalej mam czas, że jestem kobietą, że właściwie powinnam siedzieć w domu, zajmować się dziećmi. Więc takie niestety, ale, ale komentarze dość mocno chodziły po korytarzach, a, a wręcz nawet mówiono mi to osobiście. Ale mimo wszystko starałam się robić to, co lubię, często siedząc w laboratorium, realizując swoje, swoje prace. Czy rok dwa tysiące szesnasty mógł być rokiem mojego sukcesu? Myślę, że tak, ponieważ za, za swoją pracę habilitacyjną dostałam nagrodę ministra. Było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem, ale, ale przyznam się szczerze, utarło to pewnie nosa wielu panom, którzy chodząc po korytarzach zwracali głowę w drugą stronę. Nie było to przyjemne, bo jak wiemy, jak, jak nikomu nic się złego nie zrobiło, tylko ciężką pracą się uzyskuje pewne wyniki, to nigdy nie jest przyjemne, jeżeli ludzie się zachowują w ten sposób, ale to niestety jest to przypadłość bardzo częsta, w szczególności proszę zwrócić uwagę, że ja pracuję w tych naukach technicznych, no, gdzie większość jest mężczyzn i no i nie może być tak, że kobieta jest lepsza, aczkolwiek to się zmienia troszeczkę, więc jak wspominam, ten dwa tysiące szesnasty roku był kolejnym takim, mogę powiedzieć, rokiem sukcesu, ponieważ zostałam wybrana na prodziekana Wydziału bardzo Męskiego, jako jedna z dwóch prodziekan, co się również nie podobało niektórym osobom, a w szczególności starszym panom profesorom. Niemniej jednak znowu zagryzałam zęby i dążyłam do, do swoich tam swoich celów. Cieszyłam się bardzo, że ktoś docenił, a docenił to dziekan wydziału moje osiągnięcia i, i tutaj kolejny rok, kiedy zostałam profesorem Politechniki Śląskiej, co również było dla mnie ogromnym, ogromnym sukcesem, ale nie wszyscy się z tego cieszyli. Ale rok dwa tysiące szesnasty to również był takim rokiem sukcesu, ponieważ zostałam wybrana do Polskiej Akademii Nauk. I myślę, że to był dla mnie fantastyczny czas, kiedy również no, pokazałam tą jedną ścieżkę, tą bardziej taką personalną, naukową, gdzie ważne jest, kogo się spotyka na tej drodze. I tutaj muszę powiedzieć, że tutaj również wspania- spotkałam wspaniałych ludzi. Co więcej, wydaje mi się, że to grono osób tej Polskiej Akademii Nauk, Akademii Młodych Uczonych, które się składa z młodych ludzi, którzy reprezentują różne dyscypliny, myśmy się dogadywali świetnie, tak? I to, to nie ukrywam, że to spowodowało, że nabrałam takiego rozpędu dodatkowego, bo widać było, że wychodząc poza własne jednostki, która czasami stwarza własne problemy, które właściwie nie wiem, czy są potrzebne, ale spotkałam ludzi, którzy naprawdę no, idą jak burza ze swoimi sukcesami, ze swoimi marzeniami i, i realizują się na, w każdej sferze. No tutaj pokazałam czwórkę bez sternika. Ania, inicjatorka tego wydarzenia, no, stała na straży, świetnie sobie poradziła jako przewodnicząca i tutaj należy to bardzo mocno podkreślić, że również przetarła pewne szlaki kobiety jako, jako no, przewodniczącej takiego ciała, ważnego ciała w Polsce. I jak zwrócimy również uwagę, ta czwórka bez sternika to są cztery kobiety, które rządziły Akademią Młodych Uczonych, prawda? No to to naprawdę też trzeba, trzeba bardzo mocno podkreślić. Akademia Młodych Uczonych dała mi wiele, wiele e, możliwości. Jak widzimy, no, mogłam się realizować nie tylko w świecie takiego managementu, ale również w świecie nauki. Nauki, która jest ściśle związana z moją profesją, czyli na nanomateriałach. Byłam również na jakimś spotkaniu międzynarodowym, gdzie, gdzie były młode akademie i tam był również bardzo mocno podnoszony problem kobiet w nauce i wszędzie są różnego rodzaju problemy, ale, ale myślę, że mamy wspólne punkty, które należy bardzo mocno podkreślać i się nie bać o tym mówić. Tu co wspomniała Pani, czy, czy warto postulować? Tak, warto postulować. My postulujemy na poziomie uczelni o różne aspekty związane z działalnością kobiet w nauce i przyznam szczerze, że chyba nawet jest to w tej chwili wymuszane przez Komisję Europejską, że kobiety muszą mieć pewne prawa w nauce i to jest coraz bardziej naciskane, rektorzy o tym wiedzą, bo u nas pewne uchwały senatów są podejmowane. Dobrze, to, to był rok dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, kolejna edycja, jeśli chodzi o Akademię Młodych Uczonych, a tutaj pokażę, że ta współpraca międzynarodowa do dnia dzisiejszego jest realizowana. To jest moje laboratorium, które stworzyłam własnymi rękoma. I nie ukrywam, nie boję się śrubek skręcać, nie boję się ciężkiego sprzętu. Ten sprzęt waży kilka ton, ale ja bardzo lubię rozkręcać go, skręcać, dokładać. To jest tak jak klocki Lego, które, które no naprawdę sprawia mi ogromną satysfakcję budowanie, a później osiąganie wyników w tym laboratorium.
Wiele, wiele moich podróży wiązało się z moją pracą, ale, ale tak naprawdę do, dotychczas jakoś problemów nie było związanych z tym, że jak się jedzie za granicę, to, to nie doceniają kobiet, wręcz przeciwnie. I na zakończenie chciałam pokazać, że pomimo tych wszystkich problemów, że niekoniecznie w środowisku, w szczególności w tych naukach technicznych, kobieta jest dostrzegana jako osoba, która potrafi zarządzać zespołem, to ja chciałam pokazać Wam, że jest to możliwe do osiągnięcia. Przy dużej determinacji, przy wielu wyrzeczeniach jest to możliwe. Ja do tej pory miałam wiele, wiele innych problemów, również, również zdrowotnych, ale ten rok, pomimo tego, że rok był pandemiczny, ostatnie dwa lata, to chciałam tutaj pokazać takie no, naj, największe moje sukcesy, które pomimo trudności udało się osiągnąć. I to jest związane właściwie i z Akademią Młodych Uczonych, i z moją pracą osob, tutaj, tą profesją, którą mam od samego początku, czyli od dwa tysiące trzeciego roku, gdzie zaczęłam studia. A mianowicie zostałam prodziekanem, zostałam przewodniczącą Wielkiej Rady trzystoosobowej, męskiej rady właściwie, bo tam chyba jest jeszcze jedna kobieta, więcej nie ma. Zostałam osobowością roku i tutaj było to dla mnie zaskoczeniem w kategorii nauka, bo ja tutaj nie, nie, nie pokazuję innych kategorii nauka ogłoszonej przez Dziennik Zachodni. I to było dla mnie zaskoczeniem, bo ja nie wiem, kto mnie nominował do tej, do tej nagrody. Nie, chcia, nie chciano mi w redakcji powiedzieć jako RODO, czy, czyli dane, ochrona danych osobowych, ale powiedziano mi, w jaki, dlaczego zostałam nominowana. Zostałam nominowana z jakiegoś powodu za to, że, że jestem w Akademii Młodych Uczonych, ale również za to, że jestem kobietą, która reprezentuje takie nauki, jakimi są nauki inżynieryjno-techniczne. Także dla mnie to było bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. Udało mi się ten plebiscyt wygrać. W, re, w regionie, oczywiście mówię o Śląsku, to był ogólnopolski, w każdym regionie były